Szanowni Państwo, zapraszam do Wodnego Centrum Rekreacji na imprezę, jakiej jeszcze nie było. OSiR Świebodzice Spółka z o.o. organizuje w tym roku Halloween w wodzie. 31 października między 19 a 22 mają Państwo okazję spędzić na świebodzickim basenie czas strasznie, ale mam nadzieję strasznie miło w towarzystwie takich i temu podobnych stworów. Zapewniamy moc atrakcji, oryginalne stroje we współpracy z naszymi partnerami, różnorodne, mam nadzieję, mrożące krew w żyłach atrakcje. Myślę, że będzie świetnie. Wszystko będzie ociekało, no nie krwią w naszym przypadku, a wodą, ale rzeczywiście zapowiada się niespotykana do tej pory zabawa. Warto przyjść, zobaczyć, wziąć w tym udział. Myślę, przeżycia pozostaną przynajmniej do przyszłego roku. A więc jeszcze raz, 31 października, w piątek, Halloween w Wodnym Centrum Rekreacji OSiR-u Świebodzice przy ulicy Mieszka Starego 8.